Cześć, witam serdecznie. Zapraszam do oglądania nowego odcinka z Diablo trzy i dzisiaj poprzekuwamy różdżki, konkretnie legendarną różdżkę Gwiezdny Ogień. Potrzebuję taką starożytną, z dobrymi statystykami, więc dzisiaj spróbujemy taką uzyskać. Przypuszczam, że z piętnaście szesnaście razy, może nawet troszeczkę więcej sobie poprzekuwamy eee, tą różdżkę. Mam dwie na wszelki wypadek, gdyby wypadła mi jakaś taka średnia, no to wtedy mogę jeszcze sobie drugą przekuć. Oprócz tego chciałem Wam pokazać ten oto piękny, piękny miecz. Naprawdę jest praktycznie idealny. Ten miecz będzie się super nadawał do tego buildu pod wyższe giery. Dość często ludzie właśnie biegają z tym mieczem e, i z tym, e, z tą różdżką Gwiezdnym Ogniem e, <clears throat> w kostce. Więc zobaczymy, to muszę wziąć i przerolować. Możemy parę razy spróbować przerolować. Tutaj oczywiście potrzebujemy dziesięć procent do skracania. Hmm. Fajnie by było, gdyby można było D P S rzucić. siedem. Ale niestety tutaj must have dziesięć procent. No i na wyższe gierki w teamie idealny itemek będzie. Okay. Parę razy przekręcimy, żeby dziewięć, proszę. Musi być dziesięć koniecznie. osiem. O, jeszcze z pięć razy i potem na spokojnie sobie przekręcę. To jest świeży itemek ze streamka. A propos, zapraszam na streamy, ludziska, zapraszam. Potrzebuję mieć na każdym streamie po sto pięćdziesiąt osób lub więcej, żeby można było ponownie, żebym mógł się ponownie wystąpić o partnerstwo na Twitchu. Więc zapraszam. Kurde, znowu dziewięć. Troluję gra. Zapraszam, zapraszam. Streamuję w poniedziałki, środy i piątki o godzinie siedemnastej. Zawsze w te same dni, zawsze o tych samych porach. Okej, dobra. Okej. Więc prawie, prawie idealne jeszcze wydrop-, znaczy wykręcimy tutaj dyszkę i będzie super. Dobra, słuchajcie, zabieramy się, trzymajcie kciuki. Trzymajcie kciuki za starożytny itemek. Więc pierwsze, pierwsze przekuwanko.
Los nie poskąpił ci wyobraźni.
I hmm.
Niestety nie. Niestety nie. Ok, lecimy dalej. Mam nadzieję, że na tyle przekuwań, na tyle przekuwań coś będzie ciekawego.
Nie wiem, czemu pierwszy wybór, ani drugi, ani nawet trzeci. Nigdy ci nie przeszkadzały, nieprawdaż?
Hmm. Może być ciężko. No, dawaj starożytny itemek.
Nie zabieraj ze sobą templariusza. Tak cię zanudzi, że uśniesz.
Szybkość ataku. Ale ta, co mam, jest, jest i tak lepsza, chociaż tu jest siedem szybkości ataku. A tutaj mógłbym, jest jedenaście, jedenaście. Tutaj bym mógł więcej skracania dać. Za dużo D P S-u bym nie stracił. Ale nie, ona jest, ona jest słaba, więc nawet nie będę takiej zostawiał.
Ten los nie postąpił ci wyobraźni.
No. Ciężko będzie. Ciężko będzie z tą różdżką. No. Daj coś ładnego.
Może tak.
sześć procent do skracania, za mało. <clears throat> Kurczę. No.
Był
Masakra. No.
To nie jest najgorszy pomysł, jaki ci przyszedł do głowy. Zdecydowanie nie najgorszy.
piętnaście procent do błyskawic. Okej. Ale reszta nie za bardzo się zgadza. Dobra. Jeszcze dziewięć razy mogę przekuć.
Jeśli tego właśnie sobie życzysz.
Szybkość ataku siedem procent. Hmm.
Wiele nowych towarów, które mogą cię zainteresować.
Masakra. Kurde, im mniej jest tych surowców, tym bardziej człowiek.
Mały rozumek, to i ambicje niewielkie.
No.
Ale nie mnie ci oceniać.
Tym bardziej człowiek jest spietrany. siedem razy zostało. Co się śmiejesz, Pało? Sześć razy.
To nie jest najgorszy pomysł, jaki ci przyszedł do głowy. Zdecydowanie nie najgorszy.
Hmm.
Pięć.
Wybornie.
Kurde, no załamka. Aj, normalnie horror. Horror, horror.
Nie był to mój pierwszy wybór, ani drugi, ani nawet trzeci.
No, starożytna, ale kurwa, jakie statystyki.
Drobnostki nigdy ci nie przeszkadzały, nieprawdaż?
Niech to szlak.
Nie jestem taki zły, na jakiego wyglądam. Naprawdę.
Kurwa, jakie z dupy statystyki. Fuck.
Tak.
To już nic z tego nie będzie. Jeszcze dwa przekucia.
Zdaje się, że los nie poskąpił ci wyobraźni.
Ostatnie przekucie! Ale wątpię, żebym miał tyle szczęścia, żeby teraz coś wypadło dobrego.
Zdaje się, że los nie poskąpił ci wyobraźni.
Niestety nie. Zobaczcie. szesnaście chyba przekuć było. Jedna starożytna syfiasta. I nawet powiem wam, że nie było jakiejś sensownej, e, zwykłej. Więc, ludziska, życzę wam troszeczkę więcej szczęścia niż ja dzisiaj miałem. Kurde, załamka. No nic, będziemy próbować ponownie. Co prawda mam tą broń. Ona, ona jest fajna, ona jest bardzo fajna, ona jest super. Tylko, tylko ona nie jest na speed farmę, tak? To nie jest broń pod speed farmę. To jest broń na wyższe gierki. No trudno, trudno, trudno. Trochę się załamałem. szesnaście przekuć. Nic ciekawego. Masakra, masakra. Nie wiem, czy coś jeszcze? Chyba nic. O, jeszcze docelowo będę chciał poprzekuwać potem talosze. Trochę już wydropiłem tych itemków, muszę przejrzeć. Parę starożytnych itemków mam już.
Więc zobaczymy. Dobra, może jeszcze spróbuję na koniec. Jeszcze przekręcę parę razy. Płakać się chce. Kurde, czemu ta starożytna nie była, kurde, w miarę sensowna? Czemu? No dawaj dziesięć do skracania, chociaż sobie włożę, będę miał na profilu taką ładną broń. Kurde. dziesięć do obrażeń, chętnie. Gdyby nie trzeba było skracania tutaj, to pewnie, żebym sobie wziął dziesięć do obrażeń. Dips by był wow. osiem. No. Dawaj dziesięć. Krwawienie u celu. dziewięć. Kurde, troluję. Czasami takie mam wrażenie, jakby ta gra wiedziała, czego chcemy i specjalnie nam nie dawała. No. Pamiętam, kiedyś kręciłem dziesięć procent do D P S-u. To już kręciłem potem po trzydzieści milionów. Cały czas mi wypadało dziewięć. Dobra, okej. Słuchajcie. Kończymy. Ocencie. Piękne, piękne dzięki. Przede wszystkim powodzenia przy przekuwaniu. Chociaż słyszałem parę razy, że ludzie po dwa razy przekuwali i już było to, co chcieli. A też słyszałem, że przekuwali pięćdziesiąt razy i nie było to, co chcieli, więc wszystko kwestia szczęścia. Dobra, piękne dzięki, pa pa i do zobaczenia na następnym filmie lub na streamie w poniedziałek, środę i piątek. Hejka!